Podcast Powiat Łukowski. Ziemia Henryka Sienkiewicza. Zapraszam, startujemy!
Od pewnego czasu czy lokalne samorządy powiatu, miasta i gminy Łuków umówiły się, żeby za każde kolejne święto państwowe jeden z tych samorządów ponosił główną odpowiedzialność. I tak za święto Konstytucji 3 maja odpowiada powiat łukowski, za święto 11 listopada miasto Łuków, a za dzisiejsze święto Wojska Polskiego gmina Łuków. Pozostałe samorządy starają się zawsze wspomagać i współorganizować to święto. Od kilkunastu lat święto Wojska Polskiego jest organizowane, obchodzone uroczyście na cmentarzu wojennym przy ulicy Strzelniczej w Łukowie. I trzeba powiedzieć, że z każdym rokiem cieszy się coraz większym zainteresowaniem społeczności Łukowa i powiatu łukowskiego. Dzisiaj była znakomita frekwencja. Było bardzo dużo przedstawicieli samorządów, związków zawodowych, organizacji politycznych i społecznych, młodzieży, przedstawicieli szkół, harcerzy, no i mieszkańców Łukowa i ziemi łukowskiej. To dobrze, bo w ten sposób udowadniamy i pokazujemy swój patriotyzm i miłość do naszej lokalnej ojczyzny i tej dużej Polski. Aż chce się każdego roku, widząc takie zainteresowanie, organizować czy przygotowywać do organizacji kolejnego święta państwowego.
Powiat Łukowski, ziemia Henryka Sienkiewicza.
Tak, nasz samorząd, samorząd powiatu łukowskiego wraz z dyrekcją SPZOZ-u od kilku już lat stara się zmienić jego oblicze, łącznie z terenowymi ośrodkami zdrowia, bowiem jak wiemy na niektórych oddziałach w naszym szpitalu, ale także w niektórych ośrodkach zdrowia w terenie warunki funkcjonowania pracy, ale także wyposażenie w sprzęt, w urządzenia były po prostu nie najlepsze. Dzięki różnym programom unijnym, rządowym udało nam się pozyskać bardzo duże środki zewnętrzne, a w dodatku w swoim czasie Rada Powiatu podjęła uchwałę o uzupełnieniu wkładu własnego niezbędnego do realizacji różnych programów, różnych przedsięwzięć. W ten sposób staramy się pomóc SPZOZ-owi i ustaliliśmy, że po połowie wkład własny jest uzupełniany. Jedną część wygospodarowuje dyrektor szpitala, a drugą część my z budżetu powiatu i staramy się rzetelnie, solidnie to realizować. Stąd też duże inwestycje, duże zakupy, a wszystko po to, żeby faktycznie i warunki pracy, ale także warunki pobytu pacjentów w szpitalu poprawić. W ostatnim czasie przyszła kolejna pozytywna informacja. Otóż dostaliśmy z programu rządowego 8 milionów złotych. Są to pieniądze przeznaczone dla szpitali, w których w okresie covidowym funkcjonowały oddziały zakaźne. Pieniądze się przydadzą, bo nadal na szeregu oddziałach, w tym i w oddziale zakaźnym, potrzebne są remonty, modernizacje, a co najważniejsze, nadal jeszcze potrzebny jest nam nowy sprzęt, nowe wyposażenie, tak żeby lekarze mogli jak najlepiej pracować, a co najważniejsze, podawać skuteczne diagnozy i skutecznie leczyć. Dzięki temu wierzymy, że w ciągu najbliższego roku warunki pracy na kolejnych oddziałach, w tym właśnie na oddziale zakaźnym, który w ostatnim czasie bardzo intensywnie pracował, mocno się poprawią.
Powiat Łukowski, ziemia Henryka Sienkiewicza.
Przeszło roku trwają prace modernizacyjne w oficynie dworskiej przy dawnym dworze rodziny Sienkiewiczów. W tej oficynie od lat 60. mieści się muzeum poświęcone naszemu nobliście. Budynek wymagał generalnego remontu i dzięki środkom uzyskanym z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Lubelskiego, a to środki w wysokości ponad 3 milionów złotych, plus wkład własny powiatu wynoszący 25% całości projektu, pozwoliły na rozpoczęcie tych prac. Oprócz modernizacji samej oficyny, w ramach tego zadaniu realizowane też było rewitalizacja parku, który znajduje się wokół oficyny dworskiej i wokół fundamentów głównego dworu oraz rewitalizacja kopca poświęconego Henrykowi Sienkiewiczowi. Renowacja, rewitalizacja kopca została już zakończona. Tam w tej chwili jest czas na odnowienie <clears throat> krzewów, drzew, a więc zakrzewienie samego kopca. Obsiany jest trawą i czekamy, kiedy ta trawa się udarni, obrośnie cały kopiec, tak żeby był zabezpieczony, szczególnie przed ulewnymi deszczami. Ale widok już jest całkiem dobry, można kopiec już znowu zwiedzać. No szkoda tylko, że czasami niestety trafiają się szkodnicy, którzy doprowadzają do pewnych zniszczeń, ale w najbliższym czasie zamontujemy monitoring i sytuacja powinna się zmienić. W samej oficynie trwają już prace związane z odbiorem końcowym wszystkich robót. Usuwane są jeszcze drobne niedociągnięcia, drobne usterki i najpóźniej w ten piątek ostatecznie odbiór robót budowlanych będzie zakończony. Po czym będzie jeszcze czas na odbiór przez służby. Chodzi tu o straż pożarną, o sanepid, o inspekcję pracy. Także konserwator zechce przyjechać i obejrzeć końcowy efekt naszych robót. W sierpniu przewidujemy też czas na wyposażenie muzeum, na zorganizowanie od nowa wystaw, na przeniesienie wszystkich eksponatów, muzealiów, które w różnych miejscach do tej pory były zgromadzone na czas remontu.
No i jesteśmy przekonani, że od września, od początku września muzeum na nowo będzie czynne i chętni będą mogli go znowu odwiedzać. Poprawią się nie tylko warunki samego muzeum, ale także warunki dla zwiedzających, bowiem zostały też zorganizowane alejki w parku wokół muzeum. Będzie można sobie spacerować, będą miejsca na odpoczynek. Poprawią się także warunki pracy pracowników, no, warunki do organizacji ekspozycji, wystaw, czy też prowadzenia zajęć edukacyjnych związanych z noblistą, z Henrykiem Sienkiewiczem. Docelowo planujemy także w drugim etapie odbudowę głównego dworu, którego fundamenty w oddali widzimy. Czekamy na kolejną możliwość pozyskania środków, czy to z programu operacyjnego naszego województwa, czy być może z innych grantów, które będą przewidywały możliwość odbudowy dworu, oczywiście dworu drewnianego, bo takowy tutaj był. Wtedy zdecydowanie poprawiłaby się też możliwość organizowania większej liczby wystaw, bo na razie ta oficyna to budynek niewielki i na niewiele pozwala. Wierzymy, że w tej perspektywie finansowej to drugie zadanie uda się także zrealizować ku zadowoleniu wszystkich miłośników twórczości Henryka Sienkiewicza.
Powiat Łukowski, ziemia Henryka Sienkiewicza.
Spotkaliśmy się dzisiaj na pierwszym adamowskim dniu folkloru. Jest to impreza, która, mamy nadzieję, stanie się imprezą cykliczną. Zorganizowana jest na naszym wizytowym placu, a więc na Placu Niedźwiedzim w Adamowie. Inicjatorem tej imprezy jest zespół śpiewaczy Modrylen, który obchodzi 10. rocznicę swojej działalności kulturalnej, oraz Gminna Instytucja Kultury, a więc Gminna Biblioteka Publiczna w Adamowie oraz Dom Kultury Pomnik Czynu Bojowego Kleberczyków w Woli Gułowskiej. Na scenie na Placu Niedźwiedzim pojawią się zespoły ludowe, zespoły śpiewacze, zespoły taneczne, łącznie 8 zespołów, które zaprezentują swoją twórczość, opartą w szczególności o motywy tutaj regionalne. Zespoły występują w strojach regionalnych, w tradycyjnych strojach ludowych. Warto zaznaczyć, że zespoły śpiewacze, zespoły ludowe, które działają zarówno na terenie gminy Adamów, jak i na terenie powiatu łukowskiego, bardzo dużo wnoszą w przenoszenie i kultywowanie lokalnej tradycji. Bardzo cieszymy się z dobrej współpracy z tymi zespołami, gdyż są one wizytówką zarówno gminy Adamów, jak i powiatu łukowskiego.
Zdecydowanie, ponieważ jest to okazja, żeby zintegrować to środowisko lokalne, ale nie tylko, bo te zespoły śpiewacze wprawdzie ze sobą konkurują, ale też poza tym się przyjaźnią i odwiedzają wzajemnie, więc jest to również taka okazja do wspólnego pośpiewania, do wspólnej zabawy, a że jesteśmy dzisiaj jeszcze w malowniczej miejscowości Adamów, która pięknieje nam z roku na rok. Nie wiem, co pan wójt jeszcze wymyśli, żeby tu było jeszcze piękniej niż jest. Mamy piękną pogodę w niedzielne popołudnie, więc myślę też, że i atmosfera już jest w tej chwili właściwa. Znam, ponieważ kiedyś w czasach studenckich tańczyłem przez jakiś czas w zespole tańca ludowego UMCS-u, więc tam dużo tych przyśpiewek ludowych i pieśni ludowych było.
Powiat Łukowski, ziemia Henryka Sienkiewicza.
No w tym momencie dzięki tu zaangażowaniu zarządu powiatu łukowskiego prowadzimy taką modernizację elewacji na nowym budynku dydaktycznym, na internacie oraz starej sali gimnastycznej. Będzie to wszystko odświeżane, malowane, wymiana również tutaj tych desek na nowym budynku dydaktycznym, gdyż szczególnie od strony południowej i zachodniej i wschodniej te deski już są w bardzo złym stanie i zagrażają również bezpieczeństwu. W związku z tym zostanie wszystko wymienione, odświeżone i mam nadzieję, że no w październiku, kiedy jest przewidziany koniec tej modernizacji, no, budynek nabierze nowych, efektownych tutaj kształtów.
Powiat Łukowski, ziemia Henryka Sienkiewicza.